Witam w kolejnej części rozgrywki w Parasite Eve. Tym razem mamy dzień trzeci. Jak nie trudno się domyślić, zaczynamy w mieszkaniu, do którego przyniósł Aję Maeda po tym jak znalazł ją koło Central Parku. Jedyna rzecz, która was tutaj interesuje, to ta skrzynia. A, amunicja, dobra. I koniec. Można opuścić ten przybytek. Więcej tam nic nie ma. Po wyjściu z mieszkania, o proszę, czeka na was Maeda, który spędził chyba przed nim całą noc. Trzeba z nim chwilę porozmawiać. I o proszę, zjawia się także Daniel, który nie miał zbytnio dużych problemów z dotarciem na miejsce. Manhattan jest ewakuowany, ulice są puste, więc dosyć szybko dotarł. Daniel zaproponuje wam udanie się do pobliskiego sklepu z bronią, który jest na lewo od obecnej lokacji. Ale ja proponuję wam udać się najpierw w prawo, gdyż jest tutaj apteka. W aptece jest kilka fajnych rzeczy. Pierwsza fajna rzecz to telefon. Możecie sobie zapisać stan gry. Ja tym razem też tego nie zrobię, przejdę cały dzień bez zapisywania. Za chwilę wam powiem, z czym to się wiąże, ponieważ jest to tak jakby utrudnienie dodatkowe, ale też opłacalne. Tutaj jest zaplecze, są dwie skrzynki, z których można wyciągnąć fajne rzeczy. A trzecia rzecz to są zwykłe skrzynki, w których prawdopodobnie znajdą się medykamenty, a które się tutaj po aptece trochę walają. A w międzyczasie sobie zrobię porządek. Dobra, to przeładujemy, to rozładujemy. O, to wywalimy. To jest niepotrzebne. W tym dniu nie ma stworów, które są w stanie was otruć, więc y, wszystkie Cure P możecie wyrzucić. Są wam niepotrzebne. Wszystko? No i dobra. O, tam już widać jedną skrzynkę.
Medicine dwa. No dobra. A tam jest jeszcze jedna skrzynka. O. O, revive, super. Super, to jest świetny, to jest świetny item. Bardzo dobrze, że to trafiłem. To jest bardzo przydatny, to jest bardzo przydatna rzecz. Mm, ratuje życie, dosłownie. Do czego to służy i jak to działa, to powiem chwilę później. Najpierw obrobimy sobie sklep z bronią. Tak, tutaj będzie fajna scenka. <laughs> Dokładnie. No dobra, to idziemy do sklepu. Zaraz za drzwiami, o tutaj na dole, jest skrzynka. Druga skrzynka jest tutaj. Kolejna skrzynka jest, o, na górze tutaj. A ostatnia taka zwykła skrzynka jest koło szafek po lewej stronie. Dobra, teraz tak. Tutaj, jak widzicie, jest skrzynka czerwona oraz skrzynka zielona. Interesuje Was zielona. W czerwonej znajdziecie klap dwójkę, czyli tonfę y, drugiej klasy. Różni się ona od pierwszej tylko tym, że posiada zdolność zatruwania wrogów. Jeżeli posiadacie dwie tonfy, jedną możecie wyrzucić, ale jeśli posiadacie jedną tonfę, nie możecie ją, jej kompletnie ani wyrzucić, ani zostawić u Wayne'a, nic z nią nie można zrobić. To jest właśnie to, o czym mówiłem poprzednio, że no to jest badziew, który totalnie się nie przydaje, bo jak widzicie, amunicji wcale jakoś specjalnie nie szukam, a mam jej dosyć sporo. Przydałoby mi się, przydałoby mi się dodatkowe miejsce w plecaku, ale no przez tą tonfę jest ono stracone, no i tyle. No dobra.
W tej lokacji w ogóle tutaj e, już nic więcej nie ma. Poza tą apteką, tym mieszkaniem i sklepem z bronią nic tutaj nie znajdziecie. Trzeba się stąd wynosić. W pierwszej kolejności powinniście pojechać do muzeum. Ale ja najpierw, z racji tego, że mam pełny plecak i już się nie mieszczę, udam się na posterunek, na którym zostawię część gratów u Wayne'a. No i zrobię sobie mały porządek. No i dotarliśmy na posterunek. O właśnie. Wayne powiedział kolejną fajną kwestię. Trading cards. Trading cards to jest jeden z itemów, e, które będą wam się od tego dnia przydawać w rozgrywce. E, trading cardy będzie można znaleźć w różnych miejscach. Jedno jest między innymi na posterunku. O nich wspomnę, gdy przyjdzie na to pora. Obecnie sobie, tak jak mówiłem, zrobię mały porządek, powywalam to żelastwo, które zalega mi w inwentory. Dobra, broń wyrzucona, teraz itemy. Co wywalimy? Wszystkie tule. O właśnie, wszystkie tule i tym podobne shity. O, klucz do zoo. O tak, to mi będzie na pewno potrzebne. Dobra, co tam dalej? To też można zostawić. To się na razie nie przyda. Tu są małe lokacje, więc zasięg też zostawimy. Nie będziemy używać tego. Następne narzędzie i koniec. O, wszystkie rzeczy, które są do kamizelki, zostawiam. Dlaczego? Ponieważ gdy przyjdzie na to pora, one się przydadzą. Tymczasem zabiorę mod permit. Jest to ostatnia okazja, żeby wykorzystać zezwolenie na modyfikację broni u Torresa. Oczywiście M szesnaście zmodyfikujemy. To jest w sumie jedyna modyfikacja, jaką możecie zrobić w tym karabinie, jeśli chodzi o jego wydajność. Każde zwiększenie ilości kulek, e, tudzież dodanie jakichś dodatkowych rzeczy osłabia tą broń. O, i zwróćcie też uwagę na skrzynki. Znowu są pełne. Fajnie, nie?
No dobra, to w zbrojowni skończyliśmy. Coś tu jeszcze? A tak, jest. Dobra. Można się udać do tego pomieszczenia. Tutaj są trzy szafki, z czego dwie są otwarte, a jedna nie. Kamizelka, beznadziejna. To wam zaraz, o, Cure P, następna beznadziejna rzecz. O, a ta szafka jest zamknięta. Do niej znajdziecie klucz później. Teraz wam pokażę, jak beznadziejna jest ta kamizelka. O, proszę bardzo. Jedyne, co ma fajne, to autoleczenie, ale to można olać. Oczywiście pewnie niektórym przychodzi do głowy, żeby wykorzystać jakieś narzędzie i sobie do obecnej kamizelki wrzucić autoleczenie, ale odradzam. No dobra, to na posterunku skończyliśmy. Czas jechać we właściwe miejsce. Czyli udajemy się do muzeum. Tak, teraz już wiecie, po co musieliśmy jechać do muzeum. Otóż Maeda ma mm, pewne przypuszczenia, pewną teorię, którą chciałby sprawdzić. Szukał miejsca, gdzie może być sprzęt e, jakiś badawczy. No i pierwsze, co przychodzi do głowy, to oczywiście laboratorium doktora Klampa. Tutaj właśnie w tym laboratorium, w tej scence, będzie bardzo ważna rzecz powiązana ze scenariuszem gry. Dlatego wszystkie dialogi, które tutaj występują, są w sumie ważne. Próbka krwi. Maeda na własnej krwi sprawdzi, jak działa mitochondria od Eve, a próbkę zdobył z ubrania Ai po tym, jak miała ona z Eve starcie w parku.
Tak, i w ten oto prosty sposób Maeda wyjaśnił mniej więcej, jak działa mitochondria Eve. Tymczasem Aya wpadła na pomysł, żeby sprawdzić, jak działa to na jej próbce krwi. Tak, Maeda pobierze próbkę, włoży ją pod mikroskop, dołączy ten szlam, który znalazł na ubraniu A I i zobaczycie, co się stanie.